Polskiej ani innej. Aj, dobrze było, kurwa.
Karol, chodź! Zmiany! Pomogę ci!
Jak tam z tyłu się co jest? Ale jak, czemu tak?
Marcin, wróć się!
Nie, niech będzie na szpicy. Ty do połowy tylko! Marcin, żeby było wiesz.
Co było? Blisko było bramki? Ja sobie najważniejsze momenty, dobrze sobie obejrzę.
Dawaj go, dawaj go!
Dobrze!
Uważaj, Klęków!
Zagraj mu!
Tak!
Jedź,
Czas, masz czas!
No jest.
Kurde! Tak!
Ty słabiaku! Karol! Karol słabiaku!
Boże.